Karol Nawrocki jest politykiem, który w moim przekonaniu zaprezentuje zupełnie inne podejście do prezydentury niż yy, mieliśmy do tej pory. Moim zdaniem to będzie prezydentura zdecydowanie.
Koalicja rządząca zatęskni za prezydentem Andrzejem Dudą, wobec którego bywała złośliwa, nieprzyjemna, lekceważąca.
Myśli pan? Bardzo? No, PiS też bywało nieprzyjemne, złośliwe i lekceważące wobec własnego prezydenta. Yy, natomiast Karol Nawrocki mówi, że będzie aktywny, że będzie dociskał rząd, yy, że będzie składał projekty ustaw. No ja już widzę w tych projektach ustaw kilka, które wam się nie spodobają.
<laughs> Normalna kolej rzeczy. Demokracja jest pełna rozczarowań, panie redaktor.
<laughs> Filozofia, no. Tak, demokracja jest pełna rozczarowań.
Inne ustroje też od razu dodam. <laughs> Życie ziemskie pełne niedoli. No dobrze, ale o, o co pani chce zapytać? Jaki projekt?
Ja chcę pana zapytać, czy wy będziecie popierać Karola Nawrockiego we wszystkim, czy będziecie go sprawdzać, czy będziecie go testować, czy będziecie starali się z nim współpracować?
Nie, no proszę, proszę, proszę o poważne pytania. Proszę o poważne pytania. Pytanie, czy będziemy popierać innego polityka we wszystkim, nie jest poważnym pytaniem. Nie ma dwóch, nie ma dwóch polityków, nawet gdyby to, nawet jeśli to byli bracia bliźniacy, mieliśmy przecież w polskiej polityce braci bliźniaków, to żaden z bliźniaków nie popierał drugiego we wszystkim, a co dopiero e, ludzie z silnymi charakterami będący liderami z różnych obozów politycznych.
Jest poważnym pytaniem? No Karol Nawrocki bez dyskusji podpisał deklarację toruńską, a więc chyba was popiera w całości.
Mm, nie mam takiego wrażenia.
Nie?
Nie sądzę, nie sądzę, naprawdę. Ja, ja myślę, że bądźmy realistami. No, każdy pracuje na swój rachunek. Oczywiście od prezydenta oczekujemy, że będzie reprezentował cały naród, a nie jedną partię, natomiast podziały partyjne, jak ktoś obejmuje urząd, nie znikają, przekonania nie znikają i jakby nie ma też w tym nic złego. No. Ludzie bez poglądów yy, to nie są dobrzy politycy, tak? Oczekujemy także od liderów na szczeblach wysokich, że będą mieć swoje charaktery, będą mieć swoje poglądy i, i nie będą nadwyrężać racji stanu dla, dla, tych, dla tych poglądów czy dla tych przy, przynależności.
A wie pan jakie... Karol Nawrocki zapowiedział, będę szedł w poprzek podziałów politycznych, które są na polskiej scenie.
To jest ciekawa zapowiedź. Moim zdaniem adresowana chyba w kierunku tych krytyków, którzy chcieliby go utożsamiać szybko i chętnie z, z PiS-em, że będzie po prostu prezydentem, który realizuje partyjny interes PiSu.
To jest... Mhm.
Odczytałem to jako zdystansowanie się wobec tego. Natomiast z drugiej strony, no, w kancelarii prezydenta oczywiście widzimy duży desant polityków PiSu z parlamentu. Paru przechodzi, będziemy mieć paru nowych e, posłów, e, więc zobaczymy, jak to będzie. No, jedno to jest zapowiedź, drugie, drugie to wykonanie. My tu podchodzimy ostrożnie.
No tak, ale jest...
Widzę, że niektórzy nas próbują zapisać bardzo szybko do obozu prezydenckiego.
Tak. Tak.
Nie wiem, czy nie włączając to pani redaktor.
Nie, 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 nie.
Być może przedwcześnie.
Przedwcześnie. Przedwcześnie. Yy, natomiast yy, mam wrażenie, że...
Więc proszę dać nam szansę cieszyć się yy, zwycięstwem nad Rafałem Trzaskowskim.
No ja wiem, pan był autorem słów tylko nie Trzaskowski, ja wiem.
Dziękuję za przypomnienie.
Ja wiem, to była... To, pan to uznał.
Byle nie Trzaskowski, chyba to było w tej wersji.
Pan, tak, byle nie Trzaskowski, tak. Yy,
Każdy byle nie Trzaskowski. O, tak to brzmiało pierwotnie i później zrobiono z tego hashtag.
No dobrze, ale nie jest panu, nie jest pan po prostu politycznie zirytowany tym, że Prawo i Sprawiedliwość mówi, my dostaliśmy, nasz kandydat, dziesięć, ponad dziesięć i pół miliona głos, głosów, a trzy i pół miliona z tego to są głosy Mentzena.
Ale co mają mówić? No.
Co mają mówić? No to jest polityka demokratyczna, to jest taka sytuacja typu każda sroczka swój ogonek chwali, tak? No przecież nie będą mówić, że Konfederacja wspaniała, dzięki Konfederacji nie przegraliśmy, już po nas by było, prawda, Trzaskowski byłby prezydentem, jesteśmy słabymi liderami, tracimy poparcie, mieliśmy historycznie najsłabszy wynik, ale dzięki Konfederacji Polska uratowana. No Jarosław Kaczyński nie wyjdzie na konferencję, nie powie w ten sposób, prawda?
Nie no, Jarosław Kaczyński wyjdzie na konferencję i powie, że... Yy, Nie, to akurat nie Jarosław Kaczyński, to Radosław Fogiel, że yy, Sławomir mentzen zachowuje się jak rozkapryszony bachor.
No.
No, no. No wie pan, ja, ja rozumiem, że y, takie rzeczy w polityce padają. Politycy mówią o sobie różne rzeczy, a potem siadają do stołu i, y, i ze sobą negocjują.
I wyborcy nie powinni być zaskoczeni, bo czasem my się za mocno, znaczy my, mówię, my jako wyborcy, jako obywatele, za mocno się przejmujemy retoryką i za bardzo dajemy się emocjonalnie e, pobudzać, tak?
Mhm.
Politycy, czasem dziennikarze nazywają to między sobą waleniem e, prętem e, po, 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 po klatce, tak?
Po kracie. Mhm.
Metafora do jakiegoś e, niedobrego dozorcy w zoo, który ma tam małpę w klatce, jak chce, żeby ta małpa skakała, to wali tym prętem. My nie możemy być jako społeczeństwo tą małpą, która skacze, jak ktoś nam coś powie, tak? Więc po prostu zachęcam do dystansu. Ja jestem zwolennikiem, wielkim zwolennikiem tego, żeby skupić się na programowej stronie polityki. Tyle ciekawego się dzieje, tyle jest materiału do komentowania. Ruchniewicze, nieruchniewicze, K P O, yy, kolejne wtopy na forum unijnym.
Mhm.
Yy, Trump ma się spotykać z Putinem, Amerykanie się chcą wycofywać z Europy. Yy, powstają nowe dokumenty strategiczne, a my o tym, kto co na kogo nagadał, to jest czysty prowincjonalizm.
No dobrze. No dobrze. Czy nie uważa pan, nie, czy nie uważa pan, że w tym kontekście bardzo prowincjonalne było pierwsze wystąpienie Karola Nawrockiego w Sejmie, nie padło ani razu słowo Rosja, nie padło ani razu słowo Ukraina i niezależnie od tego, w jakim kontekście by padało, yy, po prostu nie padło.
To jest, to jest, to jest, to jest marne. To było w ogóle bardzo mało, ile prawie nic o polityce międzynarodowej czy europejskiej. Poza jednym wątkiem, który mi się podobał, czyli o suwerenności, o konstytucji i o nieprzesuwaniu kompetencji do Brukseli. Tu patrzyłem uważnie, czy pan były premier Mateusz Morawiecki też klaskał. Bił brawo, ale tak jakby niespiesznie, niespiesznie, a usiadł mocno z przodu.
Ale chyba się nie cieszył.
Także, także tutaj myślę, że może być różnica z PiS-em, jeśli chodzi o przesuwanie kompetencji do Brukseli pomiędzy prezydentem. Mam nadzieję, że jeżeli PiSowi kiedykolwiek w życiu jeszcze przyszłoby to do głowy, żeby jakieś nowe kompetencje do Brukseli przesunąć, to zostaną pohamowani z Pałacu Prezydenckiego. Między innymi dlatego się cieszę też z tego zwycięstwa, bo przypomnę, że poprzedni prezydent także z PiSu chciał Brukselę nam wpisać do konstytucji.
Mhm.
To jest dla mnie w ogóle ustrojowym absurdem, nie tylko moim zdaniem, ale zdaniem profesorów prawa. Wpisywanie jakiegokolwiek, jakiejkolwiek organizacji międzynarodowej, konstytucjonalizowanie jest po prostu absurdem, tak?
Organizacji. A nie wydaje się panu...
Także tam był ten wątek, który ja wychwyciłem o polityce europejskiej. Faktycznie Chciałbym coś więcej o, o, o... Nie wiem, czy nie było coś o sojuszu ze Stanami. Chyba było.
Było, ale i właśnie o to chciałam pana zapytać.
I to był chyba jedyny wątek z polityki międzynarodowej.
Tak, ale był on dość zaskakujący, dlatego że była mowa o bilateralnych...
I nie był taki skwapliwy jak w deklaracji polskiej Jarosława Kaczyńskiego.
Tak.
Tam nie było o bezalternatywnym, dozgonnym i bezwarunkowym sojuszu, że przy tobie, prawda, panie prezydencie, stoimy i stać chcemy. No nie, tam nie było takiego tonu.
Nie było, ale to, to było dość bezpieczne w ogóle wystąpienie Karola Nawrockiego, mam wrażenie.
Ale w tych aspektach wewnętrznych to wyglądało jak taka troszkę dogryweczka do kampanii wyborczej, takie podsumowanie, łącznie z tym na początku odniesieniem do tych wszystkich ataków, do tych e, pomówień, kłamstw, czy, czy, czy tych, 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 tych nienawiści, tak?
Mhm.
To wyglądało jak takie zamknięcie i mam nadzieję, że to będzie zamknięcie, zamknięcie tego etapu kampanii wyborczej.
No ch- chyba nie, no bo prezydent bardzo wyraźnie jest w takim kampanijnym rzucie jeszcze yy, i oczywiście...
Znaczy mówię, jeżeli chodzi o te wątki, tak?
Mhm.
Bo wiadomo, że prezydenci spotykają się z wyborcami. Te spotkania mają charakter wiecowy, czasem tam się może pojawiać retoryka też taka wiecowa, natomiast uważam, że ona powinna dotyczyć kwestii programowych, a nie tego, co kto na kogo nagadał.
Ale nie, ja nie mam do niego o to pretensji. Mhm.
Uważam, że prezydent jest osobą, która może być ponad to. I zawsze czułem lekkie rozczarowanie, kiedy widziałem, że prezydent Andrzej Duda odnosi się do jakiejś złośliwości pod swoim adresem. I jeśli jakimś cudem by się zdarzyło, że ktoś z otoczenia nowego prezydenta będzie oglądał wywiad, no to moja rada byłaby taka, żeby całkowicie ignorować po prostu ataki na siebie i robić swoją robotę.
Panie marszałku, Konfederacja nie jest tworem jednolitym. Mamy Ruch Narodowy i mamy Nową Nadzieję jako ten naj...
Jak każda partia, jesteśmy złożeni z wielu środek.
Tak, ale ja w ogóle nie robię z tego zarzutu. Ja nie wiem, pan to za...
Mhm.
cały czas uważa, że ja was atakuję.
Nie, nie, nie.
Ja nie robię z tego zarzutu.
Nie, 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 nie. Po prostu dodaję, bo to nam dziennikarze to wytykają czasem, a w innych partiach, nie wiem, traktują.
Tylko mówię, jest siedem tworów też, jasne.
Tak, tak. dziesięć partii w obecnej koalicji rządzącej, zero spójności programowej, ale...
Panie marszałku, tylko że i w momencie, kiedy są, jest więcej niż jeden, niż monolit, dość łatwo wbijać klin między dwie, trzy, cztery składowe tej formacji czy koalicji, jak widzimy to, to w tej chwili w koalicji rządzącej.
Mhm.
Czy nie boi się pan, że Jarosław Kaczyński znajdzie skutecznie metodę, żeby wbić klin między Ruch Narodowy a Konfederację, bo Ruchowi Narodowemu chyba w ogóle bliżej jest do PiSu niż Nowej Nadziei?
Po pierwsze dementuję tą rzecz. W wyborach samorządowych to nasi szanowni partnerzy z Nowej Nadziei zrobili szereg lokalnych koalicji z PiSem, a nie my.
Mhm.
My byliśmy dużo bardziej sceptyczni i ostrzegaliśmy, że w tego rodzaju negocjacjach można zostać łatwo okiwanym i PiS w tym zakresie ma duże doświadczenie. Tak też w niektórych miejscach niestety się stało. Po drugie, moim zdaniem my tutaj byliśmy przez ostatnie lata bardziej wstrzemięźliwi, jeśli chodzi o spotkania z politykami PiSu, niż nasi partnerzy z Nowej Nadziei.
Mhm.
Więc ja chciałbym ten stereotyp zdementować.
Okej.
Moim zdaniem czasem niektórzy wnioskują z tonu wypowiedzi, że na przykład mój ton wypowiedzi jest po prostu czasem zwyczajnie, nie wiem, bardziej powściągliwy. Powściągliwość nie oznacza słabości, miękkości czy chęci do jakichś ustępstw. Jeżeli komuś się tak wydaje, to znaczy, że niezbyt dobrze rozumie kanon naszej kultury, kultury polskiej i europejskiej.
Mhm.
Natomiast my jesteśmy i w Ruchu Narodowym, i w Nowej Nadziei doskonale świadomi takiego zagrożenia.
Moim zdaniem mówimy o tym dość otwarcie od wielu lat. Ja mam już w tej chwili, mogę powiedzieć, dwadzieścia cztery lata doświadczenia rywalizowania z PiS-em, bo byłem w życiu społeczno-politycznym w momencie, kiedy PiS powstawał.
Mhm.
I jakby znamy wszystkie sztuczki. To nie jest tak, że to nie jest tak, że nagle nas, nagle nas zaskoczy jakiś, prawda, przynajmniej nas na pewno w Ruchu Narodowym żaden klin wbity nie zaskoczy.
Znaczy, ma pan też doświadczenie Ligi Polskich Rodzin.
No i myślę, że tak jak rozmawiam ze Sławomirem Mentzenem o, o tych sprawach, to myślę, że mamy spojrzenie naprawdę bardzo podobne, tak?
Czy pana zdaniem...
I stabilność Konfederacji jest w tej chwili oparta na przywództwie Sławomira Mentzena, przywództwie moim i naszej współpracy. Ta współpraca jest stabilna, jest partnerska, mamy poukładane sprawy w Konfederacji i no, nie wiem, nie wiem, co by musiał wymyślić jakikolwiek lider innej formacji, tej czy innej, żeby tę naszą współpracę zdestabilizować, tak?
Wie pan, co się zazwyczaj wymyśla? Wymyśla się... Yy, tak, wymyśla się pokusy, propozycje nie do odrzucenia, czasami stanowiska.
Propozycje nie do odrzucenia? Pokusy?
Nie mówię, że stanowisko dla Sławomira Mentzena czy Krzysztofa Bosaka, ale dla polityków tylnych rzędów, którzy też chcieliby być kimś.
Mhm.
No mamy takich przypadków dużo.
No, propozycje, próby wykupienia posłów, to jest klasyka polityki, wykupienia za funkcję, wykupienia za propozycję.
Mhm.
No my będziemy jako liderzy ostrzegać swoich członków, przyszłych posłów, obecnych posłów ostrzegamy przed wszelkiego rodzaju skracaniem dystansu tego rodzaju propozycjami. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że próba rozbicia każdej formacji jest ryzykiem. Natomiast ja bym chciał odrzucić, odwrócić tę logikę, to znaczy ja bym chciał, żebyśmy my do dwudziestego siódmego roku wyprzedzili PiS um, i żeby, że tak powiem, to oni byli w karcie dania, nie my. E, Bo ja pamiętam te czasy, kiedy dziennikarze, nie wiem, czy pani była w tym gronie, nazywali nas przystawką i nas tam analizowali, kiedy zostaniemy rozczłonkowani. Pamiętam sytuację po dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy dziennikarze spekulowali, że Konfederacja zaraz się rozpadnie i ja bym nie tylko nie chciał do tego wracać, ale ja bym chciał, żebyśmy to my stali się tym drapieżnikiem politycznym, który może inne po prostu, który może tą scenę polityczną przemodelować po swojemu.
No dobrze.
Ja myślę, że to jest zadanie, jakie dostaliśmy od naszych wyborców, tak? My się nie mamy zaadaptować do tego systemu partyjnego, jaki mamy.
Mhm.
My mamy ten system, obietnica wywrócenia stolika. To jest, to jest zobowiązanie, żebyśmy my ten system głęboko przemodelowali i zmienili w nim wewnętrzne reguły gry. I mogę powiedzieć, że nasz cel w tym aspekcie się nie zmienił. I moim zdaniem dlatego jesteśmy taką ością, która stoi w gardle i polityków PiSu, i Platformy, i ciągle mają z nami problem, prawda, nawet jak tego oficjalnie nie przyznają. Właśnie dlatego, że jakby, no wiedzą, że my nie jesteśmy do kupienia za stołki, ani to za jakiegoś takiego wkomponowania w te układy, które oni się nauczyli tworzyć ze sobą. Proszę to analizować, mówić to widzom, że oni tworzą na poziomie samorządowym wiele układów ze sobą. Oni mają doświadczenie startowania ze wspólnych list.
Panie marszałku.
My tego jakby nie wchodziliśmy w to.
Panie marszałku. Panie marszałku, czy to jest realne? Bo ja rozumiem, że wy żeście się nauczyli cierpliwości. Tak, że przez lata bycia poza Sejmem, przez lata, że życie was nauczyło trochę tej politycznej cierpliwości.
Życie nas nauczyło. dwanaście lat poza Sejmem. Chcę, żeby to pamiętać.
Macie doskonale rozbudowane nowoczesne media i kanały dotarcia do swoich wyborców. Żadne chyba...
Nasi sympatycy często mają bardziej niż my, ci, którzy nas wspierają.
Tak?
To nie jest tak, że my mamy, tak jak, nie wiem, Giertych zarządza jakąś armią trolli, czy, czy w pewnym momencie...
Nie, ja mówię o normalnym dotarciu do wyborców. Ja nie mówię o budowaniu armii, yy, armii trolli.
Mhm.
Yy, bo ja mam wrażenie, że akurat w tym jesteście najsprawniejsi na, na polskiej scenie politycznej.
Nigdy nie budowaliśmy intencjonalnie żadnych armii trolli. Mamy po prostu mnóstwo sympatyków, którzy się swobodnie czują i poruszają w internecie, którzy nas wspierają.
Yy, ostatnio rozmawiałam z yy, pana kolegami z Konfederacji i oni mówią, popełniacie błąd, nie rozumiejąc jednego, że jest zmiana pokoleniowa na polskiej scenie politycznej i bardzo dużo wyborców uznało, że ta zmiana pokoleniowa po prostu w PiSie nie nastąpi. I że to Konfederacja jest partią, która będzie reprezentowała y, ludzi y, o konserwatywnych poglądach, ale zdecydowanie młodszych. Oni już po prostu nie chcą dziadersów.
Okej, ale gdzie błąd? Bo ja się zgadzam z tym, co pani powiedziała, tylko pytanie...
Nie, ja nie, nie, ja, ja nie pytam, ja nie pytam o błąd w tym, tylko czy pan myśli dokładnie tak samo, że to jest ta zmiana, która następuje w sposób naturalny.
Mhm. Znaczy to jest oczywiste, to, to, to jest oczywiste. Nasz, my wyszliśmy jako formacja do parlamentu, zostaliśmy wyniesieni przez młodszą grupę wyborców i później z wyborów na wybory wzmacnialiśmy się także w grupie pokolenia średniego, a w ostatnich wyborach udało nam się przełamać barierę, powiedziałbym, takiej izolacji, nieufności w pokoleniu starszym. Po raz pierwszy na poziomie kilku punktów procentowych zaczęli pojawiać się wyborcy sześćdziesiąt plus i też zaczęły się na naszych spotkaniach rozmowy, że, że właśnie ze strony właśnie pokolenia seniorów, że okej, wiele lat na was tam jakby nie głosowałem, ale teraz widzę, że mieliście rację i w tym, i w tym, i w tym.
Mhm. Ale widzi pan, Jarosław Kaczyński też to widzi, prawda?
Także taki mechanizm nastąpił i można powiedzieć, że jesteśmy partią, która wyszła z młodszej generacji.
I ja...
Przecież my zawiązaliśmy partię, będą, partie nasze, będąc często ludźmi przed trzydziestką. To jest ekstremalnie w ogóle trudne, będąc dwudziestokilku.
No tak, no ja przypominam, że Sławomir mentzen nie mógł pięć lat temu startować na prezydenta jeszcze.
Tak.
Panie, panie marszałku, ja pytam o to, czy pan widzi, że Jarosław Kaczyński też to zauważył i że te jego wszystkie... On też ma masę polityków koło czterdziestki, polityków w waszym wieku mniej więcej.
Mhm. Znaczy, on odmłodził częściowo swój klub.
Tak, odmładza, odmłodził klub, odmładza władzę partii.
W ostatnich wyborach to widać. I to jest przygotowanie się do rywalizacji z Konfederacją, tak. Natomiast to, co, na co warto zwrócić uwagę, że do tych faktycznych gremiów decyzyjnych wąskich, ja tych młodszych ludzi nie wziął. Tam zostało stworzone jakieś takie nowe ciało atrapowe. Ja się nie znam na tych, ich, bo to jest jakby osobna dziedzina nauk politycznych.
No to tak, tak.
Tak. <laughs> Natomiast y, oni mają ciało faktycznie decyzyjne, w którym jest ten zakon P C i mają takie ciało bardziej, powiedziałbym, wizerunkowe, gdzie wzięli tych tak zwanych młodych, czyli czterdziestolatków, prawda? Może tam jest ktoś trzydziestokilkuletni. I ogólnie, żeby było jasne, nie chcę być złośliwy, uważam, że dobrze, że tam się też wymiana kadrowa dokonuje. W każdej partii to jest potrzebne, żeby po prostu młodzi, młodsi, młodsza średnia, jeszcze trzydziesto-czterdziestolatkowie to jest średnie pokolenie, a nie młode, młodzi to są dwudziestokilkulatkowie, żeby mogli awansować.
Mhm.
Także okej, niech, niech, niech awansują, tak? Natomiast ja uważam, że to, co definiuje formację, to są liderzy. I jakby nawet jeżeli tam byłoby pięciuset czterdziestolatków i trzydziestolatków, którzy są posłami i radnymi, to z liderem Jarosławem Kaczyńskim na czele PiS będzie wiarygodny dla pokolenia sześćdziesiąt plus i będzie ciągle partią z poprzedniej epoki dla wyborców dwudziesto- i trzydziestoletnich. No. I to są jakby obiektywne fakty, nie? To nie, nie jest żadna W mojej ocenie opinia polityczna, ani żadna, żaden przytyk.
No dobrze, czyli...
Bo nie robię z tego zarzutu, bo to, żeby było jasne, to można analizować w dwie strony, tak?
Nie, ale...
Wyborcy starsi są w Polsce liczniejsi niż wyborcy młodsi. Młodszych jest trudniej zmobilizować, więc duży apel też do młodszych wyborców, żeby zachęcać swoich rodziców, dziadków, żeby na nas głosowali. Wiem, że wielu naszych wyborców ma w tym sukcesy.
Panie...
Na przykład miałem ostatnio taką ciekawą rozmowę z jednym y, y, mężczyzną, przedsiębiorcą, który powiedział, że nie interesował się nami wcześniej, ale synowie go przekonali, że synowie mu pokazali materiały z nami, rozmawiali, przekonywali go i mówi, że stwierdził, że no, mamy rację, tak?
Mhm.
Ale wcześniej w ogóle tego nie rozpatrywał.
Panie marszałku, czy pana zdaniem, yy, i trochę odnoszę do tego, to do Karola Nawrockiego, a trochę do, do dynamiki po prostu polskiej sceny politycznej, czy pana zdaniem symbolicznie dwa dni temu zaczyna się pewna zmiana, która doprowadzi do kompletnego przekonstruowania polskiej sceny politycznej?
Nie wiemy tego, ale jest to możliwe i być może ta zapowiedź tworzenia nowej konstytucji w horyzoncie trzydziestego roku jest też próbą wyrażenia właśnie tego trendu do politycznej zmiany na głębszym poziomie, tak?
Mhm. Mhm. Pana zdaniem system kanclerski czy prezydencki?
Oba można zrobić dobrze i źle. Myśmy analizowali w Ruchu Narodowym, pisząc swój program w szesnastym roku bardzo uważnie to zagadnienie i wówczas, pisząc nasz dokument programowy, stanęliśmy na stanowisku opcji bardziej zachowawczej, czyli jedność władzy wykonawczej wokół ośrodka rządowo-parlamentarnego, więc bardziej w kierunku systemu para, pa, kanclerskiego.
Mhm.
Natomiast zawsze mieliśmy też dużą liczbę, ja nawet należę do tej grupy ludzi, którzy, którym, których też podobała się w jakiś sposób um, idea systemu prezydenckiego.
No tak, tylko trzeba się na jeden zdecydować. Trzeba się na jeden zdecydować, bo to jest ten bałagan.
Jeżeli byłaby reforma konstytucyjna, to to moim zdaniem musi być konsensus szerszej grupy polityków, którzy są w stanie stworzyć większość konstytucyjną i pociągnąć też społeczeństwo, żeby zaakceptować taki system. Ja nie wykluczam reformy w kierunku systemu prezydenckiego, natomiast widzę wszystkie możliwe komplikacje, które po drodze mogą nastąpić.
Dziękuję, panie marszałku, bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo, pani redaktor.
Do widzenia.
I udanych wakacji.
Pozdrawiam. A dziękuję bardzo serdecznie, bo ja, proszę państwa, od jutra jestem już na wakacjach.
Dzięki. I dla naszych widzów.
Parlamentarzyści zresztą też, bo zaprzysiężenie Karola Nawrockiego było ostatnią aktywnością Sejmu w tym sezonie. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.